Siemanko widzowie, siemanko widzowie, z tej strony Pro Fortnite z moim kolegą Marcelem.
Siemanko, z tej strony Marcel.
I zostawcie dla przyjemności, może takie jakby, no nie, dziesięć subów, dalej będziemy to ciągnąć. Aż dobiję jakieś trzydzieści subów, to będę mówił dwadzieścia, o, żeby tak trochę podbić. No. I zostawcie tysiąc łapek w górę.
Wbijajcie też na mój kanał.
Marcel Gaming robi wrażenie.
Dobra, pisz kod
dziewięć, cztery.
dziewięć cztery.
Eee, sto siedemdziesiąt pięć.
Dobra, lecę. Szkieletory dwa.
Czerwony i zielony.
I zostawiajcie u mnie też subskrypcje, wyświetlenia, lajki i dzwoneczek.
O, i właśnie. Dzięki za przypomnienie ci, Marcel, bo jeszcze zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić różnych filmików, bo może się coś dziać ekstra.
U mnie też. Dobra, lecimy. Paint Splash, ścigaj się do mety.
Może jeszcze będzie z kamerką, jak ustalę, jak to działa, więc obserwujcie i lajkujcie.
U mnie też, bo niedługo będzie film. Nie zaśmiej się.
<clears throat> Dobra. U mnie na YouTubie e, będzie coś, że... No z czymś tam będzie, o.
Z czym tam? Coś tam będzie, ale nie wiesz co.
Nie wiem. Tak, bo muszę wymyślić ten.
Coś specjalnego.
O, że musimy trafić coś specjalnego. Wydam na to stówę, ale co?
Tak, to masz kasę.
Wydam na to pięćsetkę, ale co mi szkodzi? No przecież to tylko gra, powie.
Ja kupiłem pięćsetkę.
Powiecie, że to tylko forsa, nie wydawaj jej, bo może ci na życie. A ja powiem wam tyle. I nie wydam tego hajsu.
Dobra, przyszedłem.
Ja też.
Dobra.
<coughs> Grypa. <coughs> O, te, mogę nawet jutro zrobić z kamerką, bo nawet już wiem, jak już się robi z kamerką. I robić cięcia.
Ja? Ja też zrobię filmik z kamerką.
Tylko mieć musisz jakąś taki ten, żeby nagrywać coś na my, coś się nazywa, mo, coś tam.
Um.
Za szesnaście,
Dobra, lecimy super slajd.
mam szesnaście procent i jestem w tyle. Spadłeś do wody! Super!
Ja też.
Spadłeś do wody, spadłeś do wody. Jestem, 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 jestem. Jestem, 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 jestem,
Ja cię widzę. Jestem za tobą.
jestem, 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 o kurde.
<laughs> Prześcigłem cię.
Eś, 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 eś. Eś, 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 eś,
Nie sikaj.
eś, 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 eś,
Okej, przyszedłem, jestem drugi.
A ja czwarty.
Ja jestem czerwonym szkieletem, żeby się nie, my nie myliło.
Ej, kurde, muszę ten robić cięcia, to wybaczcie na chwilę, ale zrobię cięcie.